Uszczelka głowicy silnika umieszczana jest na bloku silnika, a na niej głowica silnika. Głowica silnika jest mocowana śrubami do bloku cylindrów. Śrubowe połączenie tych elementów uniemożliwia przedostawanie się gazów i cieczy przez uszczelkę głowicy silnika. Należy pamiętać, że śruby mają różne rozmiary. Główny wymiar, długość, mierzony jest od spodu łba do końca śruby. Podziałka gwintu to odległość między jego wierzchołkami mierzona w milimetrach. Na przykład podziałka gwintu 1,25 oznacza, że wierzchołki oddalone są od siebie o 1,25 mm. Dwie liczby rozdzielone kropką na łbie śruby wskazują klasę materiału. Należy zawsze stosować śruby o prawidłowej klasie, gwarantującej odpowiednią wytrzymałość i charakterystykę odkształcenia po dokręceniu. Tradycyjnie śruby głowicy silnika dokręcane były w kilku krokach mierzonych momentem. Teraz częściej stosuje się łącznie odpowiedni moment i dokręcanie kątowe. Metoda ta zapewnia bardziej równomierny docisk śruby, ponieważ nie zależy od wartości współczynniku tarcia gwintu. Przy wymianie uszczelki głowicy pamiętaj, aby wymienić śruby głowicy silnika na nowe. Stare śruby mogły zostać odkształcone, zbyt mocno dokręcone albo materiał mógł ulec korozji lub zmęczeniu. Czynniki te negatywnie wpływają na siłę docisku i trwałość użytej ponownie śruby, co może skutkować nieszczelnością uszczelki głowicy silnika. Dokładnie wyczyść wszystkie ponownie użyte śruby do innych podzespołów silnika i sprawdź je pod kątem uszkodzeń. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości co do stanu śruby, wymień ją.
Przed założeniem uszczelki sprawdź gwinty i głębokość otworów na śruby. Usuń zanieczyszczenia z gwintów i upewnij się, by dno otworów śrub jednostronnych było suche. Wyczyść otwory na śruby za pomocą sprężonego powietrza. Pozostałości oleju lub płynu chłodzącego na dnie otworów śrub jednostronnych mogą doprowadzić do pęknięcia bloku silnika po wkręceniu śruby. Sprawdzaj, czy wkręcane śruby mają czyste gwinty. Zanieczyszczenie lub odłamki na gwintach śrub mogą uszkodzić gwinty w otworach. Nałóż niewielką ilość smaru na gwint. Wkręcając śruby głowicy, zawsze przestrzegaj instrukcji dokręcania producenta. Dynamometrycznego oznacza dokręcenie ustawionym momentem. Nie dociągaj dalej klucza dynamometrycznego, aby nie przekroczyć momentu dokręcania śruby. Jeżeli śruby muszą być dokręcone o odpowiedni kąt kątomierzem lub podobnym narzędziem, upewnij się, że kąt dokręcania jest prawidłowy. Dokręcając śruby uważaj, aby nie poruszyć płytki podstawy. Klucz dynamometryczny trzeba regularnie kalibrować. Kalibracja klucza dynamometrycznego umożliwia potwierdzenie jego dokładności. Dodatkowo kalibracja umożliwia prawidłowe dokręcanie śrub zapewniające wymagany docisk uszczelniający.
We are Garage Gurus. Join our community, follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.